Dzień dobry Państwu. Witam Państwa z mojej chaty na Podlasiu, która stoi na skraju bagien biebrzańskich. Nazywam się Tomasz Kłosowski i jestem fotografem przyrody, jestem dziennikarzem piszącym o przyrodzie, ale dla Państwa będę przede wszystkim gawędziarzem. A bohaterem pierwszej naszej gawędy będzie ta oto skrzydlata istota. No i kto to taki? Czapla? Bocian? A może struś? Nie. To on. Drodzy Państwo, z tym strusiem to oczywiście był żart, ale zwrócę uwagę, że pierwszy wielki fotograf przyrody w Polsce, Włodzimierz Puchalski, w swojej kultowej książce Bezkrwawe łowy rozdział o żurawiu zatytułował W krainie polskiego strusia. No, wchodzą tu w grę tylko zupełnie takie zewnętrzne podobieństwa, bo struś i żuraw nie mają ze sobą zbyt wiele wspólnego, jeżeli chodzi o pokrewieństwo. No, są ptakami, tylko tyle. Natomiast struś jest największym ptakiem na świecie, a żuraw jest największym ptakiem w Polsce. No, w każdym razie najwyższym przynajmniej, bo nie najcięższym, ale najwyższym. On mierzy z 1,20 m mniej więcej, czyli ma wzrost takiego 10-letniego chłopaka. Rozpiętość skrzydeł to jest ponad 2 metry, a waży stosunkowo niewiele, bo tylko około 5 kg. Ach, żeby można było tyle ważyć. Nie tam tyle. Żeby 10 razy tyle chciałbym ważyć. Jakby się wtedy lekko i przyjemnie chodziło po bagnach. No, żuraw jest okazały bardzo, ma szare upierzenie, przez co łatwo jest mylony właśnie z czaplą. Ale czapla jest zupełnie inna, jest niższa, inaczej nosi szyję w locie. No długo moglibyśmy mówić o innych ptakach. Ale wracając do żurawia. On ma swoich krewnych w naszym kraju. Miał nawet jednego dużego krewnego, dropia mianowicie, ale drop całkiem już wyginął. I teraz zostali tylko mali krewni należący do tak zwanych chruścieli, a chruściele się mieszczą w rzędzie ptaków żurawiowych. To są małe ptaki, które się anonsują właściwie tylko głosem i to są głosy bardzo mało ptasie.
No ale żuraw jest i widoczny, i słyszalny, a dla nas fotografów to jest po prostu objawienie, bo żurawie pokazują tyle stylów życia. Jednocześnie żyją w parach, jednocześnie są stadne. Zawsze są razem, ale zdarza się, że też bywają oddzielnie. W okresie poprzedzającym gody walczą ze sobą, potem przykładnie wychowują młode. No właściwie zawsze jest na co patrzeć i zawsze jest co sfotografować i sfilmować. My jesteśmy razem z moim bratem, bo wspólnie fotografujemy żurawie, zupełnie nienasyceni. Mój brat Grzesiek bierze udział w tych naszych akcjach, zresztą zdjęć żurawi i w ogóle ptaków dzikich nie da się robić w pojedynkę, ponieważ trzeba je oszukiwać, że przyszły dwie osoby i odeszły. Jedna się chowa, druga odchodzi, a ptaki nie umieją liczyć nawet do dwóch, więc przyjmują, że niebezpieczeństwo minęło. No więc właśnie, ale nam nie wystarczyło, że żeśmy sfotografowali gody żurawi, gniazdo żurawi. Zachciało nam się jeszcze sfotografować żurawia atakującego drugiego żurawia. To są ptaki agresywne stosunkowo. W porze lęgowej para bardzo zazdrośnie strzeże swojego terytorium i żerowiska, więc jak zobaczą tam obcego ptaka, to będą go atakować. Nasi znajomi rekwizytorzy zrobili nam taką styropianową kukłę żurawia, któremu się do brzucha chowało aparat. I taką kukłę żeśmy wystawili na próbę. Ja usiadłem przy tej kukle, zaszyłem się w czatowni, a że nic się dłuższy czas nie działo, to sobie spokojnie zasnąłem. Nagle się budzę, patrzę, żuraw przed obiektywem, a ty nie fotografujesz. A więc byłem pierwszą ofiarą własnego pomysłu. Sam się na nim oszukałem. Kiedyś postawiliśmy tego naszego bałwanka, jak żeśmy go czule nazywali, na takim poletku śródbagiennym, gdzie myśliwi hodowali owiec dla dzików, czy coś takiego. Siedziałem ukryty w krzaku przydrożnym, bo tam do tego miejsca prowadziła grobla. Siedzę sobie, czekam, żurawie jakoś nie przylatują, ale słyszę, że par, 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 zbliża się gazik. Podochocone głosy dochodziły z niego, a to było chyba, to był ranek chyba sobotni albo niedzielny. Aha, jadą myśliwi, najwyraźniej już pod dobrą datą. Dojeżdżają coraz bliżej, nagle jeden woła do drugiego. Ty, zobacz, czapla. Nie no, co ty, żuraw. A mówię ci, że czapla. Przecież żurawie są zawsze dwa.
Ty, ale on jest martwy. Nie, no co ty, żywy. A mam sprawdzić? I usłyszałem szczęk broni. I w tym momencie odezwałem się. Oni odebrali to tak, że krzak się do nich odezwał. Panowie, nie strzelać. No i nie strzelili. Ja też zresztą wtedy niczego nie strzeliłem. Pewnego razu na przedwiośniu spotyka mnie sąsiad w sklepie i mówi: panie Tomaszu, żurawie przyleciały, a tak się drą, że dzieciom spać nie dają. No i rzeczywiście, trudno o bardziej donośny, nawet przerażający poniekąd głos, jak klangor żurawia. Klangor albo strukanie, tak to się nazywa. No, ma on wiele odmian. Taki zaniepokojony po prostu wołają rytmicznie. Kru, rir, krur, rir, para na ogół odzywa się tak, że jeden wydaje głos, a drugi jakby był jego echem. Poza tym, w okresie godowym zwłaszcza, ale przez cały rok też potrafią tak robić, że podnoszą do góry szyję i wykrzykują taki rytmiczny, długi okrzyk, który jest no, jakby takimi zaślubinami pary. Także dla fotografa, który przecież nie odda dźwięku, żuraw jest, odzywając się, również bardzo atrakcyjny, zwłaszcza że wołają często tak o świcie i para im bucha z dziobów wtedy. No więc po tym hałasie od razu można żurawia poznać. Ale jeżeli chcemy i usłyszeć żurawia, i go naprawdę poznać, no to trzeba się ruszyć w teren, drodzy Państwo. No a w terenie budujemy sobie, albo rozkładamy przynajmniej gotowe już ukrycie, zwane czatownią, a tak pospolicie to budą. I z takiej budy, w której ja przesiedziałem, no nie zliczę ile godzin, ale na pewno tysiące. Był taki czas, kiedy chcąc fotografować toki żurawi w ustalonym miejscu, które dobrze znaliśmy z moim bratem, bo razem robimy zdjęcia, ustawiliśmy dwie takie czatownie. Wzięliśmy żurawie w dwa ognie i tam się przychodziło po nocy jeszcze, bo gdyby przyjść później, ptaki by już były, to by się spłoszyły, no i cały dzień byłby stracony. No i z takiej czatowni ja między innymi miałem okazję zobaczyć wiele razy piękny akt miłosny żurawi. A wygląda to naprawdę bardzo elegancko i zawsze tak samo, tak jakby jakiś choreograf to wszystko ułożył. No, żurawie sobie żerują, dziobią, tam coś dziobią. W pewnym momencie samica zaczyna pomrukiwać i tak na zachętę rozkładać delikatnie skrzydła. Samiec jak podejmuje tą zachętę, to również zaczyna skrzydła rozkładać powolutku, jak na zwolnionym filmie, pokrukiwać, Potem podlatuje na jej grzbiet, wydając przy tym takie zduszone głosy, które słychać z odległości kilometrów i wiemy, że para musi kopulować. No a potem, kiedy dokona już tego aktu, dzięki któremu będzie więcej żurawi na świecie, jak się wszystko dobrze ułoży, no to potem zeskakuje i oba ptaki albo tańczą, taniec się odbywa bezgłośnie, albo też wykrzykują właśnie ten klangor we dwoje, który jest w jakimś sensie odpowiednikiem wspólnego klekotania boćków na gnieździe. To są bardzo podobne zachowania. Naprawdę wygląda to imponująco. Profesor Jan Sokołowski, wybitny polski ornitolog już od dawna nieżyjący, napisał o żurawiu, że jego postać jest wręcz wykwintna w kształtach. I rzeczywiście w tym coś jest. Te ruchy powolne, jakby na zwolnionym filmie, te gesty, to taka jakaś symetria między dwoma ptakami robi wrażenie. No a ja byłem świadkiem zdarzenia, co do którego głębokie, głębokie mam przekonanie, że żurawie są eleganckie wobec kobiet. To znaczy samiec jest szarmancki wobec samicy. My żeśmy, żeby lepiej fotografować żurawie, żeby kierować niejako ich ruchami w kadrze, wysypywali dla nich taki poczęstunek, troszeczkę ziarna kukurydzy, które uwielbiają. No i jak rano para przylatywała na ten swój teren żerowiskowy, głodne były po nocy, no to zawsze wyglądało to tak, że w pewnej odległości od tego naszego talerza z jadłem lądowały i samica prosto jak po sznurku szła do tego miejsca, a samiec jakieś 20-30 metrów obok szedł równolegle w tym samym kierunku i co charakterystyczne, zawsze z tej strony, z której były chałupy, z której szczekały psy, gdzie tam była droga i jeździły po niej ciągniki i samochody. No i tak sobie szły. Samica dochodząc do jadła od razu się zabierała do jedzenia, natomiast samiec, który był troszeczkę z boku, stawał i zaczynał chodzić w kółko, niesamowicie się wyciągał, przyjmował taką pozę dumną. Żeśmy mówili, że jest dumnie kroczący. Jakby chciał powiedzieć całemu światu, zobacz, jak ja ciebie bronię, jak ja ciebie osłaniam. No ale w końcu Głód jednak zwyciężał, no i on nieśmiało zbliżał się też do tego jadła i potem sobie już zgodnie razem to ziarno dziobały. No o żurawiach, proszę Państwa, to mógłbym w nieskończoność opowiadać. No nic dziwnego, jak się przesiedziało dosłownie tysiące godzin w różnych czatowniach, a nawet i bez czatowni i śledziło życie tych ptaków. Ale może na dziś już starczy, a za tydzień spotkamy się z tą oto istotą. A na dziś już żegnam Państwa i do zobaczenia, a przede wszystkim do usłyszenia w następnym odcinku.